What are you trying to prove?
I'm not trying to prove anything.
I just want to make sure we're doing this for the right reason.
Quit acting like you're ready to lay down and die.
You're getting reckless. I taught you better than that.
Drop your weapons. I don't think so.
You son of a bitch.
Cutter, pull the trigger. Keep it steady!
Just tell me what you're looking for. Come on!
Get it! Come on, go, go!
Find them, bring me the ring. No cursed treasures?
Nope.
No diabolical warlords?
No.
Hej, chodź tu.
Tak, czuję powiew wiatru.
Błagam, bądź zewnętrzną ścianą.
Trochę się rusza. Charlie, pomóż mi z tym.
No.
Chłopaki, nie mamy za wiele czasu.
Dalej, idziemy!
Dziękuję bardzo, wezmę to.
Rzucić broń.
<laughs> Chyba nie.
No, to mamy dylemat. Jakby patową sytuację. Dopóki nie pojawi się reszta moich ludzi.
Poczekamy.
O nie. Chłopaki?
Charlie?
Oż ty w mordę.
Sytuacja nieco się zmieniła, prawda? Rzućcie broń.
Wsadź sobie.
Cutter, zabij go.
Nie!
Czekaj! Chwila. Spokojnie. Spokojnie.
Od razu lepiej. Zabij go.
Sukinsyn.
Cutter, pociągnij za spust!
Z przyjemnością.
Spadajcie!
Biegiem do wieży!
Ruszaj, ruszaj!
Idź po schodach!
Mogłeś dać nam znać, czy coś. Cholera.
Dawaj, Cutter!
Nie da rady.
To co zrobimy? Co teraz?
Charlie!
Co jest grane?
Daleko nie uciekłeś, prawda? Daj mi go.
Wal się.
Nic się nie da zrobić.
Jezu, nie wytrzymam tego.
O, Kater, wiązałam z tobą wielkie nadzieje.
Jasne.
Naprawdę. Miałeś możliwości. A dziś? Śmieszne. <laughs> Jak się czasem życie potoczy, prawda? Zdradziłeś mnie, a teraz znowu się spotkaliśmy. Zupełnie jakby los tak chciał.
Szlak. Szlak.
Nie. Nie!
Szybko! Dalej!
Charlie!
O, cholera jasna!
Nie ruszaj się, spokojnie!
O Jezu, moja noga! Nie dotykaj!
Jest złamana.
Myślisz, że nie wiem?
Spokój, nie denerwuj się. Spokojnie. Nate, patrz, co mam.
O, co u licha?
Tędy!
Dobra, nie możemy tu zostać.
Zostawcie mi gnata! Rozwalę sukinsynów!
Nie, nie, zabieramy cię stąd. No chodź, wstawaj!
Ja biorę go.
Masz go? Trzymasz?
Osłaniaj nas.
No dobra.
Idziemy!
Jak to możliwe? Strzeliłem mu prosto w ten jego cholerny surdut! No chyba sam widziałeś!
Cholera, to pułapka! Spadajmy stąd i to już.
Nate! Jak to możliwe? Strzeliłem mu prosto w ten jego cholerny... Widziałeś!
Musimy go zabrać do lekarza.
Szybko, trzeba się stąd zmywać!
Dobra, dalej. No. Okej, bez pośpiechu.
Dobra, autobus. Pojedziemy autobusem.
No, nikt nie zwróci na nas uwagi. Dzień dobry. Moim zdaniem nieźle przepłacone.
Szybko. Raz. Dzielny chłopak.
Dobra, spoko.
No. Okej, tutaj. Spokojnie, ja to zrobię. Zajmij się nim.
Idą tu.
Sali, zabieraj nas stąd! Zgubiliśmy ich.
Dobra, w takim razie pozbędę się autobusu.
Super. Jak się czujesz?
Wyśmienicie.
Było niebezpiecznie.
Nic mu nie będzie.
Nie, mówię tak w ogóle. To nie ma sensu, Nate. Odpuść sobie.
Nie, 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 nie. Nie poddawaj się teraz. Jeśli dasz sukinsynom wygrać po tym wszystkim, nigdy ci tego nie wybaczę, rozumiesz?
Spokojnie, Charlie. Nie ma opcji, żeby wygrali.
Co się z tobą dzieje? Chcesz coś sobie udowodnić?
Nie, to nie o to chodzi.
Jasne.
Jaki jest plan?
Ja jadę do Jemenu. Wchodzisz w to?
No pewnie.
Ktoś nam będzie musiał pomóc. Ktoś zaufany.
Mogę zadzwonić do pewnej osoby.
Jakiej? O nie. <laughs> Nie ma mowy.
Masz lepszy pomysł? Zamieniam się w słuch.
A może... Nie. No dobra. Zadzwoń.